Moja ulotka wyborcza i zachęcam do pójścia na wybory.
A to nie, ja nie pójdę, proszę pana, na pewno. Nie będę w
Szkoda. Ja apeluję o to, żeby 25 maja pójść na wybory, zagłosować, dlatego że od frekwencji zależy też liczba naszych eurodeputowanych, naszych mówię z Warszawy i z okręgu warszawskiego. To jest kluczowa sprawa, bo to są jedyne wybory, gdzie nie ma stałej liczby posłów do Parlamentu Europejskiego, którzy będą wybierani z naszego okręgu, tylko jest to w dużej mierze też zależne od naszego obywatelskiego zaangażowania. Dlatego 25 maja pójdźmy na wybory, zagłosujmy świadomie. Ja myślę, że mieszkańcy Ursynowa pójdą na wybory, bo to jest dzielnica, która bardzo szybko się rozwija, to jest dzielnica, która jest też zamieszkała przez wiele młodych osób, ale dlatego bardzo ważne jest, żeby idąc na wybory zagłosować na konkretnego kandydata.
W wyborach do Parlamentu Europejskiego.
Dlatego najlepiej poznać osobę, która startuje w tych wyborach, tak żeby można było przekonać się i świadomie zdecydować na kandydata.